Witamy serdecznie z Kozerek. No, emocjonujący jest ten początek drugiego dnia turnieju. To jest końcówka eliminacji, pierwszy dzień turnieju głównego na tym korcie. Magdalena Hędrzak pokonała przed momentem rozstawioną w eliminacjach Słowaczkę Lenkę Starą czternaście do dwunastu w super tiebreaku. Leją nas wodą, wyganiają, ale jeszcze spróbujemy dokończyć ten krótki raport, chociaż najlepiej jak Magda sama przemówi, było bardzo dużo emocji, było dużo dobrej gry, w, szczególnie w pierwszym secie. Dwie godziny i trzydzieści jeden minut w pełnym słońcu, słońcu. Wielkie brawa dla pań. Posłuchajcie, co powiedziała Magda po meczu. Uczestniczka turnieju głównego. Magda, ty jeszcze nie masz osiemnastu lat, po raz pierwszy przeszłaś eliminację tutaj. E, jaki to był mecz? Bo my oglądaliśmy tam z pierwszego rzędu, też tam twój tata był, no wszyscy byli bardzo poddenerwowani, wy chyba na korcie, szczególnie w super tiebreaku też.
No ja super tiebreaku bardzo się stresowałam. W ogóle w pierwszym secie broniłam kilka setowych i wygrałam i w super tiebreaku broniłam, nie wiem, też kilka chyba, z dwie czy trzy meczowe i wygrałam i no stresowałam <laughs> się na tym korcie, ale udało mi się wygrać, się bardzo cieszę.
Czasami tak bywa, że bo ten pierwszy set trwał godzinę i dwadzieścia minut, rzeczywiście broniłaś setowych przy cztery pięć, przy pięć sześć, udało się wygrać w tiebreaku, no ale w drugim nie ta, która przegrała, szybko, szybko przegrała seta, tylko ty. Co się stało w tym drugim secie?
Um, początek drugiego, pierwsze dwa, trzy gemy myślę, że jeszcze były takie wyrównane, a potem po tych dwóch, trzech gemach jakoś tak odleciałam, przestało mi wychodzić i wyszły dwie piłki, a ja zaczęłam psuć seriami i szybko przeleciał ten drugi set i <sighs> jakoś tak wyszło. Więc potem już się skoncentrowałam na super tiebreaku.
Czy w ten super tiebreak tak powiedzmy skrępował was obie, bo mało było uderzeń wygrywających, bo wcześniej grali, grałyście dosyć ostro, odważnie, a w tym super tiebreaku wszyscy prosiliśmy o aktywność, a tam raczej pasywnie było z dwóch stron, taka wojna nerwów.
Tak, w pierwszych dwóch setach jeszcze coś próbowałyśmy grać jakieś akcje winnery, a w super tiebreaku to już tylko było takie przebijanki, ale no wygrałam, to się chyba liczy najbardziej.
Oczywiście, przejście eliminacji wzięłabyś w ciemno, to już jest taki fajny wynik?
Tak, bo to była moja pierwsza, nie licząc Bytomia, gdzie dostałam dziką kartę, to to jest mój, no drugi, pierwszy, drugi, druga dwudziestka piątka, teraz zaczęłam grać te seniorskie, więc się bardzo cieszę, że przeszłam eliminację.
No to trzymamy kciuki, gratulacje.
Dziękuję.
Super.